Dzień dobry, witam serdecznie. Golimy się, golimy. Czym dzisiaj się będę golił? Maszynka trzyczęściowa Merkur 33C z zamontowaną żyletką Persona Platinum, jedną z moich ulubionych, sprawdzonych żyletek. Maszynka waży niewiele, głowica zamknięta, waga niecałe 60 gram, a więc w granicach maszynek z popularną głowicą 89 Miele i Edwin Jagger, które również ważą około 60 parę gram. Leciutka, z cieniutką rączką, fajne radełkowanie. Stabilnie trzyma się w dłoni w czasie golenia. Po bokach tyciu, tyciu żyleteczka wystaje, ale to chyba w niczym nie przeszkadza. Mydełko wyrobiłem pędzlem, nabiłem syntetycznym Jaki Brush 24. Resztówka mydełka Tabak. Oj, nie będzie się czym golić, nie będzie. Mydełko się kończy, proszę Państwa, trzeba będzie dokupić, bo to jedno z bardzo fajnych mydeł. Tabak, niemieckie mydło. Tymczasem po goleniu użyjemy Brutala, tym razem nie klasycznego, który już mi się skończył i aktualnie nie posiadam w swoim zestawie goleniowym. Jest to Brutal Grand z nowoczesnej linii zapachowej. Zapachem przypomina szarego bossa. Piękny, cudowny, orzeźwiający, drzewny zapach. Żeby nie przedłużać, zmoczę twarz. Zarost prawie dwudniowy. Golę się praktycznie co drugi dzień. Mydło Tabak na twarz. W czasie wyrabiania piany możemy sobie pośpiewać, ponucić, pogwizdać. Ewentualnie puścić bąka, w końcu jesteśmy w łazience, prawda?
Tyciu, tyciu wody. I już jestem świętym Mikołajem. Żarty na bok. Przechodzimy do sedna sprawy, czyli golenia. Merkur 33C. O, słychać, coś tam ścina ta mała bestyjka. Bardzo łagodna maszyneczka. Podobnie jak żyleteczka Persona Platinum. Polecam. Bardzo dobre żyletki. Ta rączunia taka, widzicie, miniaturowa, fajna, taka maciupka. W ogóle fajna maszyneczka. Ten Merkurek. Bardzo sympatycznie, fajnie goli. Łagodna maszynka. Jestem gorącym zwolennikiem łagodnego sprzętu, łagodnych maszynek. Nie lubię agresorów. Nie używam agresywnych maszynek, gdyż zwyczajnie mi nie służą. Lubię delikatne, łagodne sprzęty, które również świetnie mnie dogalają. Nie ma z tym problemu najmniejszego.
Idzie się dogolić łagodnymi, panowie, maszynkami. Dla chcącego, jak to mówią, nic trudnego. Tak więc, drogi widzu, jak widzisz, golenie się maszynką na żyletki to czysta przyjemność i czysta poezja. Maszynki tej co prawda nie używam do codziennego golenia, ale niezmiennie pozostaje jedną z moich topowych, ulubionych maszynek.
Już jestem. I trzecie przejście robimy pod włos. Jeżeli szukacie łagodnej i skutecznej maszynki, wybierzcie Merkura 33C. Jeżeli macie średnio twardy zarost, maszynka bez problemu poradzi sobie i świetnie Was ogoli.
No, jest dobrze, jest ok, jestem fajnie ogolony. Wypuszczam wodę z umywalki, a to już jest znak świadczący o tym, że puszczam zimną wodę. Woda po goleniu, balsamik będzie poza kamerą. W ogóle mam balsam i wodę wegańską arganowe, które zakupiłem i również zaprezentuję na którymś z moich filmów. Tymczasem Brutal Grand, to już końcóweczka. Końcóweczka, już woda się kończy. Jak widać, jestem świetnie ogolony, odświeżony, pachnący. I to wszystko za sprawą tej rewelacyjnie łagodnej i skutecznej, fajnej maszynce, jaką jest Merkur 33C. Polecam. Tymczasem dziękując za obejrzenie mojego filmu, pozdrawiam wszystkich niezwykle, niezwykle serdecznie. Trzymajcie się, miłego dnia. Cześć.